Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hej, cześć! Zanim oglądacie ten film, chciałbym wam przekazać jeszcze jedną ważną wiadomość. Mam swój serwer Discord, który nazywa się Ekipa Świra. Jest to po prostu serwer Discord, gdzie możecie sobie z kimś pogadać czy coś, na którym też często patrzę, czy ktoś nie jest, więc możecie sobie nawet pogadać ze mną. Możecie też na przykład, mm, możecie też na przykład no, do mnie zadać jakieś pytania, na które może nawet odpowiem na filmie, albo po prostu gdzieś indziej tutaj na kanale, więc serdecznie was zapraszam i link będzie w opisie. No, a ja już nie przedłużam i życzę miłego odcinka. A dziś witajcie w moim następnym odcinku. Dzisiaj będziemy sobie grać w Counter-Strike Global Offensive. Jak mogliście zauważyć, w sumie mm, ostatnio nie było dużo filmów. E, znaczy, po ostatnio nie było filmów, dlatego że nie, że no po prostu byłem chory, ale mam dla was małe wynagrodzenie. Mm, będziecie mogli usłyszeć podczas odcinka i też podczas streamów, jak będę robił. No najpewniej będę robił jakieś streamy za, za niedługo, żeby wam to też wynagrodzić. No po prostu mam nową klawiaturę, która jest o wiele ci-, cichsza i mam nadzieję, że wam się to spodoba, bo słyszałem na tych, bo słyszałem na odcinkach, jak było słychać tą klawiaturę, na streamach też. Więc no teraz po prostu nie będziecie się musieli wkurzać moją klawiaturą, bo moja klawiatura teraz jest o wiele, wiele cichsza. Na przykład teraz ciągle klikam jeden przycisk. No i no ch-, pewnie praktycznie go nie było słychać, ja przez chwilę też e, nic nie mówiłem i, kli-, i klikałem jeden przycisk. Więc dobra, już bez zbędnego przedłużania e, po prostu no zacznijmy rozgrywkę. Dobrze, widzimy się już w rozgrywce, będę kurde. Dobra, trudno, a. Dobra, to widzimy się w następnej rundzie. Dobrze, widzimy się w następnej rundzie. E, po prostu teraz sobie terrorystami sobie zagramy. Po prostu w poprzedniej rundzie. E, w poprzedniej rundzie, e, no jak mogliście zauważyć, e, weszłem do meczu i od razu jakby drużyna, do której dołączyłem, akurat wygrała i no i po prostu no by był mały Lipton, jakby to się tak zakończył odcinek, że po prostu nie. Znaczy po prostu no było dość słabo, <clears throat> więc yy, no, dobra. Taktyka i pójścia bokiem, o tam ktoś stoi ten. Nie no, tak, no, tak, tak naprawdę ten, zapomniałem minutnika oczywiście. <clears throat> Standardowo, nie? To jest standard.
Dobra. Kurde. Prawie mi telefon spadł. Dobra, no to teraz trzeba posłuchać. No, bo tutaj nie ma. Dobra. Dobra. W ogóle niedawno sobie biurko moje mam trochę mokre. I w ogóle jakbym, jakbym czasami tak stawał po prostu w miejscu, tak trochę, no to chodzi o to, że e, jeszcze się trochę do tej klawiatury nie przyzwyczaiłem i często po prostu klikam leciutko klawisz, e, bo mam taką e, dziwną klawiaturę, taką jakby trochę, taką jakby trochę z laptopu, możecie kojarzyć, i klikam za, zbyt letko po prostu klawisze. No. Kurde. Muszę, muszę się przyzwyczaić. Jeszcze, znaczy trochę się już przyzwyczajałem w, in, w innych grach. Kurde, to już, to już prawie ten chciałem. Jednej gry przyzwyczajenia. Tam jest. Kurde, przepraszam, że nic nie mówiłem. Ale ja się skupiam często i nic nie mówię wtedy, nie? Tam jest, kurde! To jest skin, a to jest, no. Plecam się. A, nie wyszło. Jest trzy versus dwa, z czego y, przeciwnicy mają po full H P, a o, dwa versus jeden, z czego z nas ma dwadzieścia H P, a, przeciw, a przeciwnicy mają po full H P. Może wygram. Jest taka, jeśli, jeśli okaże się, że to jest jakiś pro gracz, to może wygrać. <clears throat> No, mi tu kampią. Moje dwie berety wziął. Nie, nie wiem, co, czemu tak mam, ale jak coś mi weźmie na przykład moją broń, po prostu, po prostu nawet moją zwykłą broń, to się od razu wkurzam, nie? Po prostu coś takiego mam. No bo to jakby wziął moją własność, nie? I po prostu nie wiem dlaczego, ale zawsze jestem po prostu taki wkurzony trochę. Po prostu tak mam. Mm, a zapomniałem, że to ten, że tu nie trzeba kupować kamizelki osobno. Bo ja w sumie chyba częściej grałem, nie wiem, skrzydłowego czy ten. Znaczy skrzydłowego chyba bardziej taki ten. Bo ja dość często grałem z moim jednym kolegą skrzydłowego, bo on nie lubi uproszczonych i po prostu woli skrzydłowe grać. <clears throat> Jeśli, je, jeśli zgad-, zgadniecie, o którego kolegę, kurde, chodzi i ja będę umiał przypiąć <laughs> serduszko, to przypnę. To nigdy jeszcze nie próbowałem, nie?
A, wydaje mi się, kurde. Wydawało mi się tylko. A nie mam co rzucić, ja mam rewolwer. Dobra, trudno, dawaj. O kurwa! A kurde. Wyrewolwerowany. Co jest? No, od pleców, serio? Od mida. Ja nie wiedziałem, że tylko my zostaliśmy. Serio? Ach. Znowu się zaczyna. Hmm. A ja w ogóle tam chyba na jednym odcinku mówiłem, że za niedługo tam będę miał jakieś skiny. Owszem, jakby będę miał, tylko nie wiem, czy się... Coś się, nie wiem, jakby... Coś jakby, bo ja mam takie drugie konto, na którym tam sobie jakieś ogarniam ski, skinki jakieś tam różne da, darmowe bądź niedarmowe. I tam jakby na tym koncie, żebym mógł się tradować tam, yy, musiałem tam, musiałem coś tam ten doładować pieniądze albo kupić coś i ten, kupiłem, dostałem pieniądze, kupiłem tam skiny, ale nie wiem co jest i dalej się nie mogę jakby wytradować i po prostu jest za, jest po prostu transakcja zatrzymana tych skinów, więc jeśli ktoś wie, o co chodzi, to możecie napisać w komentarzu, bo już powinno to dawno jakby ta transakcja już powinna przejść, bo już to jest coś takiego ten było na ten napisane, ale nie, nie, nie rozumiem tego totalnie. Więc jeśli ktoś wie, o co chodzi, czemu tak po prostu długo ta transakcja jest zatrzymana, to możecie napisać w komentarzach. Jeśli, jeśli się nauczę, to przypnę serduszko i się ucieszę bardzo. Będę miał banana na buzi. Kurde. No dwanaście A P mu zostało. Hmm. Mm. Dobra. O, Negev, Negev, Negev. Negev nawet w sumie dobry jest. Dużo osób go hejtuje, a szczerze, na, szczerze nawet czasami jest spoko, czasami po prostu bierę Negeva z full auto, wchodzę i, i wszyscy, i po wszystkich po prostu. I, i więc Negev czasami jest nawet spoko. I tu widzę, że ich drużyna ma ten, chyba koksu jakiś. No, kurde. Co to jest? O. <clears throat> Mm. Dobra.
No, to nie był flash. Chodź. Dobra, skupienie full. Nice, kurde. Porobiony. Kurde no. Dobrze. Pomścili mnie. Ile mu zadałem? No, kurde, sporo. Ale pomścili mnie. O, jest szansa, żebyśmy to wygrali. Podłoży, pod, podłożę na B sam gość. Aha, dobra. Ej, no jest szansa, żebyśmy to wygrali. W sumie u nich został w sumie jeden taki dobry, a jeden taki spoko. O, a, wygraliśmy, nawet nie zauważyłem, bo patrzyłem w tabelę, kto tam został. Czy ja coś dobrze, czy nie. Więc no. Niby w tej rundzie mi się... Podziękuję z tym Negevem. Na razie wolę sobie kałacha kupić. Ja tylko patrzę, co chcę kupić i gościu wyrzuca mi Negeva. Ale na razie no, kupię sobie kałaszka. Dobra, mit. Na shorcie ktoś tam był. Co ja w ogóle zrobię? Weszło, kurde. Nice. Kurde, no nawet nie widziałem. Jakim cudem to niby zaliczyło przez ścianę? Co? Okej. Ja się zastanawiam cały czas, jakim cudem to zaliczyło, że to przez ścianę, nie ten. Serio. Mm. Znowu jest jakaś szansa. No. Jest mniejsza szansa niż to, że przegramy, ale jest. No. Skóra węża, która musi dupa rozprężać węża. Mm. Skóra węża. Chodziło mi o jego skinek. Ej, no teraz są no, też mała szansa. Wszyscy mają już skórę węża. Nie, jest to bardzo mała szansa.
Hmm. Ja w ogóle dawno też w C S właśnie nie grałem, no ale tak jak mówiłem. Mam bardzo dawno w sumie też w C S nie grałem. Mm, to w sumie nie, czy no dawno nie grałem w C S a w miarę. <clears throat> Czasami miałem na przykład dobre, dość dobre akcje, ale no. Nie mówię od razu, że jestem jakiś koksem, tylko no czasami wychodziło, czasami nie. Ale bym chciał mieć jeszcze skinka do tego rewolwera. Na drugim koncie mam, no. Ale na tym ten nie. What is się tu dzieje, pani? Kakuj ci. O cię, pani. Co jest? Co? Co tu się stało? Dobra. Rewolwer! Chyba jaja robicie. No akurat jak potrzebuję trafić prawym z rewolwera, to nigdy nie trafię, nie? A tak to mogę z drugiego, koń-, drugiego końca mapy prawie strzelić sobie prawym przez przypadek i trafić. Czasami prawy naprawdę strzela w sam środek, a teraz... Czasem naprawdę, czasem naprawdę zastanawiam się, czy nie zmienić na tego digla. Ale nie. Aj, przegraliśmy znowu. Została w sumie już minutka nagrania, więc chyba będziemy się musieli żegnać. Powoli. Chciałem, żeby było, było miło na tym nagraniu, ale... Mm, no wyszło jak wyszło. Nie wiem, spróbujemy coś zrobić z Negevem. Lol. Dało się tego spodziewać. Więc no... My będziemy się, ja już wam będę żegnał. Jeśli wam się film spodobał, to zostawcie łapkę w górę, żeby więcej osób mogło zobaczyć ten film. Jest to bardzo pomagające nowym youtuberom takim jak ja. Bo niektórym osobom, niektórym osobom mogłoby się spodobać to, co ja robię, ale nawet nie wiedzą o istnieniu tego kanału. Subskrypcję dzwonkiem, jeśli podoba się mój, jeśli wam się podoba mój kanał, jeśli po prostu podoba wam się, co nagrywam, żeby was żadne filmy nie ominęły. No, możecie też skomentować ten film, możecie też napisać właśnie, o co chodzi z tym zatrzymaniem, zatrzymaniem tej tra-, transakcji, czy możecie po prostu napisać, czy chcecie więcej C S G O, czy mniej. A ja się z wami będę, będę żegnał. No i cześć!